W tej prezentacji pokażemy, jak zbudować układ migający z wykorzystaniem mikrokontrolera PIC w Tinie. Pokażemy także, jak używać wbudowanego debuggera, wygenerować schemat płytki P C B oraz przetestować układ w trzech wymiarach. Najpierw otworzymy układ, który znajduje się w katalogu P C B Tiny. To jest ten obwód. Zobaczmy, jak on działa. Włączamy interaktywną symulację V H D L i widzimy, że diody L E D zaczynają migać w kolejności od dolnej do górnej. Kierunek migania może być zmieniony poprzez kliknięcie na pierwszym przełączniku. Kliknijmy jeszcze raz, a diody znowu będą świecić od dolnej do górnej. Układ działa w oparciu o program sterujący mikrokontrolera. Otwórzmy kod i zobaczmy, jak działa. Klikamy dwukrotnie na mikrokontroler, a następnie na ostatnią linijkę w oknie właściwości. Tutaj możemy przeglądać i edytować kod źródłowy mikrokontrolera. Dzięki wbudowanemu debuggerowi Tiny można modyfikować i ponownie uruchamiać cały kod programu lub oglądać jego działanie krok po kroku, a nawet wstawiać punkty wstrzymania. Zobaczmy, jak używać debuggera Tiny. Najpierw upewnij się, że przycisk trybu interaktywnego V H D jest wyłączony. Następnie włącz debugger mikrokontrolera z menu Analiza. Kliknij na opcję Włącz debugger kodu M C U i naciśnij OK. W nowszych wersjach Tiny możesz włączyć debugger M C U bezpośrednio z menu Analiza. Po naciśnięciu przycisku trybu interaktywnego V H D pojawi się okno debuggera. Przesuńmy okno debuggera, aby móc widzieć diody L E D. Klikamy na przycisk Śledź, aby oglądać pracę układu krok po kroku. Oglądać stan pamięci i rejestrów u dołu ekranu. Możemy uruchomić program i zobaczyć rezultaty jego wykonywania. W naszym przypadku widzimy diody L E D świecą od dołu do góry. Kierunek świecenia można zmienić za pomocą pierwszego przełącznika.
Zatrzymujemy debugger za pomocą przycisku Stop. Oczywiście program można uruchamiać krok po kroku lub do punktu wstrzymania. Wstawmy punkt wstrzymania przy etykiecie inkrementacji. Ustawiamy kursor za etykietą i naciskamy przycisk Wstaw punkt wstrzymania, aby wstawić punkt w odpowiednim miejscu. Kliknijmy ponownie na przełącznik, aby użyć trybu inkrementacji. Diody świecą od góry do dołu. Włączamy ponownie program za pomocą przycisku Uruchom. Teraz widzimy działający program. Gdy tylko dotrze do naszego punktu wstrzymania, zatrzyma się, a my będziemy mogli sprawdzić aktualny stan rejestrów i pamięci. Teraz możemy uruchomić program krok po kroku za pomocą przycisku Śledź lub uruchomić program w trybie ciągłym za pomocą przycisku Uruchom. Program znowu zatrzyma się przy etykiecie inkrementacji. Zamknijmy teraz okno debuggera. Przed zbudowaniem układu zobaczymy jego rozmieszczenie na płytce P C B. Wygenerujemy działający prototyp trzy D układu za pomocą projektanta obwodów drukowanych P C B Tiny. Najpierw klikamy na ikonę projektanta z paska narzędzi. Pojawi się okno projektanta obwodów drukowanych P C B. Układ płytki został już zaprojektowany, więc klikamy tylko OK, aby go zobaczyć. Jest to dwustronna płytka P C B.
Opiszemy teraz prototyp trzy D, nie wchodząc w szczegóły etapu projektowania płytki. Aby wygenerować trójwymiarowy prototyp układu, wystarczy kliknąć na przycisk Widok trzy D z paska narzędzi. Pojawi się nowe okno z trójwymiarowym widokiem układu. Za pomocą strzałek na klawiaturze można obracać układ w dowolnym kierunku. Na przykład po naciśnięciu strzałki w górę zobaczymy spodnią warstwę układu. Obracać układ możemy także przez przytrzymanie lewego przycisku myszy i jej obrót. Aby przybliżyć, oddalić, wystarczy przytrzymać prawy przycisk myszy i poruszać myszką. Lub za pomocą klawiszy Page Up i Page Down z klawiatury. Powróćmy teraz do edytora schematów za pomocą przycisku na dole ekranu lub przez przyciśnięcie klawiszy Alt Tab. Jeśli klikniemy na przycisk trybu interaktywnego V H D z paska narzędzi, to układ zacznie pracować. Widzimy, że diody L E D migają nie tylko na schemacie, ale także na modelu trzy D. Możemy użyć przełączników. Kliknięcie na pierwszy spowoduje zmianę kierunku migania. Widzimy, że za pomocą Tiny możliwe jest przetestowanie każdego układu przed jego wytworzeniem za pomocą wirtualnego prototypu. Porównajmy nasz trójwymiarowy model z rzeczywistym układem. Na podstawie plików wygenerowanych przez Tinę wyprodukowaliśmy ten układ testowy. Układ ten pojawi się w osobnym okienku wideo po prawej stronie ekranu.
Widzimy, że jego wygląd i działanie jest bardzo zbliżony do modelu wirtualnego. Tak jak w modelu wirtualnym możemy zmienić kierunek migania za pomocą przełącznika. Układ działa tak, jak go zaprojektowaliśmy. To kończy demonstrację dotyczącą używania Tiny do projektowania, testowania i wyprodukowania układów z mikrokontrolerami.